Dzień dobry, dzień dobry, witaj w kolejnym odcinku podcastu Wyjdź do Świata. Cześć, z tej strony Asia. Zabiorę Cię do Indii. Odpowiem na pytanie, które ostatnio dostałam, dlaczego Indie? Ale zanim to nastąpi, to mam dla Ciebie taką informację, że dzisiaj mija dokładnie 3 miesiące mojego nagrywania. To jest 3 miesiące bycia, trwania podcastu Wyjdź do Świata. Jeśli słuchasz premierowo, to dzisiaj jest 3 grudnia, a dokładnie 3 września miała miejsce premiera podcastu. Pomyślałam sobie, że zdradzę Ci, jak wyglądała ta premiera. Może to będzie dla Ciebie ciekawe. A mianowicie premiera była 3 września. 3 września w Izraelu. Ja byłam wtedy z grupą w Izraelu i to było szaleństwo, bo ja myślałam, że wyrobię się wcześniej z montażem, ze wszystkim, a to cały czas było dla mnie wszystko takie nowe i bardzo angażujące czasowo. Więc pamiętam, że skończyłam chyba o 5 rano, wrzuciłam ten podcast, spałam chyba godzinę. Pamiętam, że nagrywałam zajawkę podcastu, rolkę na Instagramie i relacje z ogrodu przy kościele Paternoster. Jak myślę o tych relacjach i o tych zdjęciach, to moje oczy były kompletnie podkrążone i cóż, nie wyglądały dobrze po godzinie snu, ale wymyśliłam sobie, że ta premiera musi być 3 września, bo to była sobota, a ja chciałam, żeby podcast w sobotę był publikowany. Tak jak Ci mówiłam jakiś czas temu, sobota taki fajny dzień, żeby puścić sobie podcast, żeby pójść na spacer, żeby się zatrzymać, żeby coś pogotować, posprzątać i właśnie posłuchać sobie mojego podcastu, więc taka była idea i chciałam publikować w sobotę. No ale z tym wszystkim się nie wyrobiłam, byłam w tym Izraelu, więc to było szaleństwo, ale wszystko się udało. Skończyłam, byłam się mega dumna, poszłam spać na godzinę i nagrywałam relację, że podcast jest, że działa z kościoła Paternoster. <laughs> Serio. Taka jest historia premiery podcastu. Nie powiedziałam tego nigdy publicznie, nie powiedziałam tego przy pierwszym odcinku. Znaczy przy pierwszym odcinku nie mogłam tego powiedzieć, bo odcinek pierwszy już był nagrany, ale nigdy potem tego nie powiedziałam, więc pomyślałam sobie, że po 3 miesiącach nagrywania, jeśli tu ze mną jesteś, to może taki wątek backstage'owy Cię zainspiruje, zaciekawi. I jeszcze jedną rzecz Ci powiem, że pierwszy odcinek podcastu powstał pod koniec sierpnia.
Pod koniec sierpnia, bo ja już wiedziałam, że od września podcast startuje i miał wystartować 1 września, ale tak jak powiedziałam wcześniej, odcinki miały być publikowane i są publikowane w soboty, więc to wypadał 3 września, a ja 1 września leciałam do Izraela. I ten lot był po południu. I ja jeszcze pamiętam, bo założyłam sobie, że wypuszczę na początku 2 odcinki. Pierwszy, jak to wszystko się zaczęło, taki zamiast intro, i drugi od razu taki odcinek bardziej merytoryczny, żeby można było poczuć, zobaczyć, doświadczyć, jak ten podcast będzie się miał, jak będzie wyglądał. Od razu właśnie wrzuciłam te 2 odcinki. Ten drugi odcinek, co warto zobaczyć w USA, taki mój subiektywny przewodnik, on powstał rano pierwszego, a ja po południu miałam wylot. Wstałam rano, rozłożyłam się i tak jak siedziałam, tak nagrałam po prostu ciągiem. I pamiętam, że miałam takie wrażenie, że tu coś za oknem, tu coś u sąsiada, tu coś za drzwiami, ale leciałam, nagrywałam, skończyłam nagrywać, zapakowałam ze sobą komputer na wyjazd i stwierdziłam, że montaż będę robiła w samolocie, będę robiła wieczorami w Izraelu, tak żeby w sobotę 2 dni później, czyli 3 września z Izraela mogła odbyć się premiera podcastu. Więc to jest taki mały backstage i jak to wszystko się zaczęło, jak 3 miesiące temu organizowałam się z nagrywaniem tego podcastu. Mam nadzieję, że w jakiś sposób mogłam Cię tutaj zainspirować albo dać Ci właśnie taki obraz, że nie wszystko zawsze jest tak kolorowo, jak się wydaje. Czasami te realia są śmieszne, <laughs> ciekawe albo są jakie są, bo jednak rzeczywistość jest rzeczywistością i tak to właśnie wygląda. A dzisiaj jest 2:00 w nocy, jak nagrywam ten odcinek. Jakoś się tak złożyło, że po pierwsze ja jestem człowiekiem nocnym i ile razy chciałam się przestawić i próbuję się przestawić, to niestety mi to nie wychodzi. Zawsze też noc była dla mnie taka ciekawa, pociągająca. Coś ma w sobie takiego ta noc, że czasami fajnie jest posiedzieć i porobić coś kreatywnego albo przyjemnego. Ten podcast na pewno jest przyjemnością dla mnie, kiedy go nagrywam i mam nadzieję, że jest dla Ciebie przyjemnością, kiedy go słuchasz. Po tym krótkim wstępie, może trochę przydługim, ale takim właśnie trochę wspominkowym, trochę backstage'owym, jak to nagrywanie mojego podcastu się odbywa, to po tym wstępie zabieram Cię do Indii, bowiem dzisiejszy odcinek brzmi: Dlaczego Indie? Zastanawiałam się, czy kontynuować wątek wcześniejszego odcinka o spotykaniu się ze sobą, czy o spotkaniu się ze sobą. Tym bardziej, że sama słuchałam podobnego podcastu Marty Niedźwieckiej o takim powrocie do ciała, a powrót do ciała jest taki bardzo mindfulnessowy, zwłaszcza na początku.
I miałam bardzo dużo przemyśleń i bardzo chciałam ten wątek kontynuować, ale potem dostałam pytanie od mojego znajomego. Zapytał się mnie, gdzie ostatnio byłam w podróży. I mówię, że byłam w Indiach w październiku. No i pyta się mnie, a to pierwszy raz? A ja mówię, nie, w zasadzie to podróżowałam już trochę po Indiach, byłam sama i wracam tam na wiosnę. O, to dlaczego te Indie w zasadzie? Dlaczego te Indie? Po co? Po co ty tam w ogóle jeździsz? I stwierdziłam, że to będzie dobry pomysł na nagranie kolejnego odcinka podcastu, tym bardziej, że na wiosnę wracam do Indii i jeśli masz ochotę, to możesz pojechać tam ze mną. W tym oto krótkim, chociaż zobaczymy, czy to będzie krótki, w tym oto odcinku podcastu podzielę się z Tobą moją subiektywną opinią, oceną, moim poglądem i moją myślą, nie wiem jak to inaczej nazwać, dlaczego Indie. Dlaczego jeżdżę do Indii? Dlaczego ten kraj mnie tak zafascynował? Dlaczego tam wracam? Dlaczego organizuję tam wyjazd? Dlaczego warto tam pojechać i czego można się spodziewać? Gotowi? Zaczynajmy. Indie. Kolorowe, tajemnicze, totalnie zmieniające perspektywę. Kraj kontrastów, barw i aromatów. Kraj, gdzie z duchowością spotykamy się w zasadzie na każdym kroku, tak jak i ze słodką masala chai, czy pachnącym indyjskim dal. Kraj, o którym zawsze marzyłam i kraj, w którym zakochałam się z wzajemnością. O tym, skąd w ogóle Indie znalazły się w moim życiu i dlaczego tam pojechałam pierwszy raz, opowiadałam we wcześniejszym odcinku podcastu, pierwszym o Indiach, Kobieta w podróży. Zapraszam do niego jak najbardziej. Zresztą są już 3 odcinki o Indiach, a to jest czwarty. Indie, Kobieta w podróży, Indie, Złoty Trójkąt, relacja, Indie, wierzenia, ciekawostki, kulinaria. Więc powiem tylko pokrótce, że ja znalazłam się w Indiach trochę przypadkowo. W sensie zawsze o tych Indiach marzyłam od czasu, kiedy zaczęłam praktykować jogę i chodzić do szkół jogi w Polsce. I te szkoły jogi, do których chodziłam, one były rzeczywiście związane z Indiami. Ci nauczyciele tam wyjeżdżali i pobierali nauki bezpośrednio w Indiach. I ja wtedy na takim byciu bardzo często w tych szkołach jogi, na takiej fali bardzo regularnego ćwiczenia jogi czy praktykowania jogi, bardzo chciałam do tych Indii polecieć. No ale to były czasy studenckie, później z kolei zaczęłam pracować w turystyce i kiedy planowałam swoją pierwszą podróż do Azji, to wtedy mój kolega doradził mi, żebym postawiła na Tajlandię, na Filipiny czy na jakiś taki inny, bardziej lajtowy kierunek. I ja pomyślałam sobie, okej, I spontanicznie wtedy poleciałam na Filipiny i na Sri Lankę. Kiedy po raz drugi, jakiś czas później, planowałam mój powrót do Azji, tym razem brałam pod uwagę Tajlandię przede wszystkim. Ale ta Tajlandia nie pasowała mi terminami. A dlaczego nie pasowała mi terminami? Pamiętam to jak dzisiaj. Pracowałam wtedy na Tasos, byłam w moim mini mieszkanku na Tasos i zadzwoniła moja koleżanka Dagmara. Powiedziała: Asia, jest promocja Air China, my lecimy do Tajlandii, jest Wietnam, są Indie, jest to i tamto. Ja mówię, okej, wchodzę. Spojrzałam i naprawdę myślałam o tej Tajlandii, ale żaden z terminów Tajlandii mi nie pasował. Mi zależało bardzo, żeby wylecieć jak najwcześniej i żeby wrócić przed Bożym Narodzeniem. Wyjątkowo bardzo pasowały mi loty do Indii. No i tak myślałam, mówię, kurczę, nie planowałam tych Indii. No ale może. I rzeczywiście kupiłam te bilety, poleciałam do Indii. Ktoś tam podał mi kontakt do kogoś, ktoś mi doradził, żebym pojechała do Rishikesh po wylądowaniu w New Delhi i później zobaczę, bo mogę sobie gdzieś tam w Himalaje się wybrać, a mogę posiedzieć w tym Rishikesh, zobaczę. Ja miałam jeden główny plan. W zasadzie nie, ja nie miałam planu. Moim planem było to, że ja mam daty biletów lotniczych, ląduję w New Delhi, jadę do Rishikesh i tyle. I rzeczywiście było tak, jak zakładałam. W Rishikesh poznałam mnóstwo ludzi, zainspirowałam się niesamowicie, ale w Rishikesh już w listopadzie zaczyna robić się chłodno. Wieczory są bardzo chłodne. No i zaczęłam się zastanawiać, co dalej. Przypomniałam sobie, że nauczycielka moja ukochana jogi, Jola, była lata wcześniej, z 10 lat, 15 wcześniej w Indiach i robiła panchakarmę w ashramie. Panchakarma detoks ajurwedyjski. I pomyślałam sobie, że do niej napiszę. Napisałam, ona mi dała kontakt do osoby, która jeździ tam regularnie. Napisałam do tej osoby, ta osoba dała mi kontakt do lekarza ajurwedyjskiego w tej placówce i tak oto spontanicznie poleciałam do Kerali, gdzie w Nayerdam, niedaleko Varkali, zrobiłam detoks ajurwedyjski panchakarmę. O tym detoksie też już mówiłam, zresztą przysięgam Wam, najchętniej bym się teraz teleportowała do Kerali, oddała się w ręce lekarzy ajurwedyjskich, dała się porozpieszczać cieleśnie, a później pooczyszczać od środka serio. Nigdy się lepiej nie czułam. W sensie po tej panczakarmie, więc no gdzieś to mam też w planach, żeby sobie tą panczakarmę odnowić, bo to już dobre, dobre kilka lat temu ją robiłam.
Mówiłam też o tym więcej w pierwszym odcinku o Indiach Kobieta w podróży, więc jak Was wątek indyjski zainspiruje, jak jeszcze nie słuchaliście odcinków albo jak dopiero trafiliście na mój podcast, to bardzo zapraszam do tych wcześniejszych odcinków. Wracając do tych Indii, do tej pierwszej podróży, to właśnie tak to wyglądało i ona była bardzo spontaniczna. Potem pokręciłam się trochę po Kerali, pojechałam na Goa i tam na Goa w domku na plaży spędziłam ostatnią część podróży. I ja w tych Indiach się wtedy kompletnie zakochałam. Jak mam odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Indie, to dlatego, że Indie zmieniają perspektywę. To dlatego, że Indie uczą niesamowitej pokory. One pokazują świat inaczej, ludzi inaczej, duchowość inaczej. W Indiach każdy znajdzie coś dla siebie, bo mamy i ogrom historii, i zabytki, i przepiękne budowle, patrz Taj Mahal, czy przepiękne, majestatyczne forty z dynastii Wielkich Mogołów, czy aromatyczne, pyszne jedzenie, kultura, religia, duchowość, joga, medytacja. To wszystko wywodzi się z Indii. Ayurveda, system zdrowotny, system filozoficzny, nauka o życiu, nauka o ludziach, nauka o sobie. W Indiach każdy znajdzie coś dla siebie. Pytanie, czy weźmiesz ze sobą otwartość, ciekawość, zainteresowanie. Wracałam do Indii i wracałam i będę wracała, bo czuję się tam jak u siebie. Ostatnio czytałam taką książkę o relacjach z podróży i tam właśnie było takie zdanie, że każdy kraj, każde lotnisko ma swój zapach. I rzeczywiście, jak wychodzi się na lotnisku w New Delhi z lotniska na zewnątrz, to ten specyficzny, słodkawy, lekkoduszny zapach się unosi. Jesteśmy w stanie się do niego bardzo szybko przyzwyczaić, ale rzeczywiście ten zapach jest taki specyficzny, taki indyjski, taki właśnie delijski nawet bym powiedziała. Jak tylko wyszłam z lotniska, od razu to poczułam, że jestem u siebie, że jestem we właściwym miejscu. I mimo tego, że byłam kompletnie niewyspana po locie i było jakoś hiper wcześnie rano i staliśmy długi czas w kolejkach na kontroli paszportowej, to to był mój dom. Ja się tam czułam po prostu jak w domu i ja się tam czuję jak w domu. Mimo tego, że na każdym kroku mierzę się tam z jakimiś swoimi ograniczeniami, z jakimiś swoimi przyzwyczajeniami, oczekiwaniami bardzo często. Opowiadałam tutaj o tej kawie i rzeczywiście to był mój błąd, że ja nie wzięłam ze sobą z Polski kawy. W pierwszym hotelu ekspres nie działał, w drugim hotelu ekspres nie działał, w trzecim hotelu go w ogóle nie było. Można przyjąć pozycję roszczeniowego Europejczyka i awanturować się, że hello, skoro ekspres jest, to powinien działać. No ale w Indiach trochę to tak nie działa.
W Indiach jak ekspres nie działa, to nie działa. I w ogóle co to za problem? Przecież jest kawa Nescafe. Ale oczywiście zrobią mi mocną czarną kawę Nescafe, no ale przecież mogę się też napić masala chai. Jaki jest problem? No właśnie. I to są Indie. Ja nie spałam w luksusowych hotelach pięciogwiazdkowych. Być może tam podają włoskie espresso na śniadanie. Co do zasady, jeśli nie mówimy o poruszaniu się w Indiach po wielkich centrach handlowych, na przykład w New Delhi albo w Mumbaiu, po lotnisku, po 5-, 6-gwiazdkowych ekskluzywnych hotelach, to co do zasady nie uświadczymy ekspresu do kawy i jedyne, co będą chcieli nam zaoferować, to kawa Nescafe. I będą zdziwieni, kiedy powiemy im, że kawa Nescafe to nie kawa. Jak to nie kawa? Przecież to jest kawa Nescafe. Nescafe to jest kawa. Jakby Nescafe to jest najlepsza kawa. Na marginesie powiem Wam, że ostatnio oglądałam na Instagramie, znaczy tak wyrywkowo, ale jednak, relację jednej influencerki na temat Indii. Była właśnie w Indiach i pokazywała swoją podróż. Byłam trochę w szoku. Ja Indie zapamiętałam trochę inaczej, nie tak ekskluzywnie, nie tak luksusowo. No ale tak jak powiedziałam, można spać w sześciogwiazdkowych hotelach jak najbardziej, ale zostawmy to sobie, co kraj to obyczaj, a niech każdy sobie żyje jak chce. Wracając do tematu, dlaczego Indie. Ciągnie mnie tam wszystko. Aromatyczna kuchnia, która jest totalnie moja. Zresztą w Indiach bardzo łatwo podróżuje się, jak ktoś jest wege, bo dużo osób w Indiach nie je mięsa. Nie wszyscy, ale dużo. I kuchnia wegetariańska jest na porządku dziennym, pyszne dal z soczewicy, różnego rodzaju placuszki, różnego rodzaju potrawki, a jak ktoś je nabiał, to przepyszny ser paner. Ser paner to jest mój ogromny wyjątek, bowiem ja nie za bardzo jem, piję mleko krowie i sery właśnie takie białe, ale ser paner to jest coś, od czego można się uzależnić. Nie wiem, jak oni to robią, ale jest to coś wyjątkowego, obłędnego. Ten biały ser paner, który jest w takich różnych potrawkach zawsze podawany, w sosach, to jest poezja. Bardzo polecam. Jak nie słyszeliście o nim, to przy najbliższej okazji, jak będziecie w jakiejś indyjskiej knajpie, to koniecznie sobie zamówcie i spróbujcie. No i te wszystkie chlebki, pity, nie pity, chapati, kocham. Kocham i o ile unikam w Polsce i w ogóle pszenicy, nie ortodoksyjnie, ale jednak staram się unikać, to w Indiach nie odmawiam sobie tych chlebków, bo zwłaszcza takie ciepłe, świeże, wypiekane w różnych piecach, tak właśnie na świeżą metodą tradycyjną, najlepiej na ulicy.
Odjazd, obłęd, poezja. Więc kuchnia to na pewno to mnie woła do Indii i myślę, że nigdzie tak dobrze ta kuchnia danego kraju nie smakuje jak w danym kraju. I to jest tak, że można pojechać do Indii, doświadczać tego, co się wydarza i zwiedzać zabytki i poznawać ludzi i jeść. A można pojechać do Indii i tak przy okazji odbywać swoją podróż duchową. Bo ta podróż duchowa w Indiach dzieje się właśnie przy okazji. Na każdym kroku spotyka nas coś niesamowitego, coś magicznego. Na każdym kroku mamy jakąś lekcję, jakieś wyzwanie, takie wiecie, swoje wewnętrzne, rozwojowe. Mierzymy się też z dużą biedą, z bardzo dużymi kontrastami, z ludźmi i krajem, który ma zupełnie inną mentalność niż nasza. To jest niesamowicie rozwijające i otwierające. I ta duchowość tam też jest różna, bo znajdziemy ją w jodze, znajdziemy ją w medytacji, znajdziemy ją w różnego rodzaju miejscach odosobnienia, czytaj ashramach. Znajdziemy ją na każdym kroku. I tak naprawdę nie musimy tam jej szukać, bo ona wydarza się przy okazji przez przypadek. Bo to jest trochę też tak, że kiedy zaprosisz otwartość, to się dzieje. Tak jak i w życiu. I jeszcze jedna rzecz mnie chyba do tych Indii ciągnie, że one są takie ogromne. I tak jak ciągnie mnie do Stanów, bo one są takie różnorodne i każdy stan jest różny i inny, tak ciągnie mnie do tych Indii, gdzie każdy stan jest różnorodny, jest inny. Co wam będę mówiła dużo? Wołają mnie te Indie. Zachwyciły mnie sobą. Mówię o tym dużo, opowiadam o tym, bo chcę ciebie zainspirować też do tego. Wiele osób pyta się mnie, czy ja się nie bałam, czy nie miałam jakichś niebezpiecznych sytuacji, albo jak to jest być kobietą i podróżować w Indiach. Mówiłam to już i powiem to raz jeszcze, że jest okej, że właśnie dlatego ja się ubieram w Indiach, jak się ubieram i właśnie dlatego nie łażę nigdzie po nocy sama, bo dbam o swoje bezpieczeństwo w podróży, bo to jednak są Indie, ale nie miałam żadnych konfliktowych sytuacji, dwuznacznych sytuacji. I powiem to raz jeszcze, jeśli zaprosimy ze sobą na wyjazd do Indii otwartość, ciekawość i akceptację, to zadzieją się piękne rzeczy. Powiem Wam o kobiecie, która była ze mną w Indiach teraz w październiku. Powiedziała mi, że te Indie to tak z ciekawości i w zasadzie to ona nie wie, czy ona tu wróci, Nie do końca czuje ten klimat, przynajmniej przed wyjazdem tak miała, że nie do końca czuła ten klimat Indii, ale powiedziała sobie, że jedzie, wyłącza myślenie, wyłącza oczekiwania, wyłącza takie postrzeganie z perspektywy Europejczyka czy Europejki, otwiera się na to, co przyniesie ta podróż do Indii, co przyniesie ten wyjazd. Akceptuje z góry to, co będzie, otwiera się na to, co może się wydarzyć i po prostu chce poznać tę Indię, ale nie ma oczekiwań, bo sama nie wie, czego może się spodziewać, a naczytała się o Indiach dużo. I trochę to tak jest. Nie ma się co negatywnie nastawiać. O każdym kraju powiedziano dużo złego i dużo dobrego. Jest możliwe i bezpieczne podróżować w Indiach, będąc kobietą. Jest to kraj, gdzie i zjesz pysznie, i zainspirujesz się historycznie, zabytkowo, ale też doświadczysz być może, jeśli będziesz chciał, chciała jakichś przemian wewnętrznych. Jeśli będziesz miał, miała ochotę, to możesz także oczyścić się od wewnątrz albo od zewnątrz. Czy panchakarma ajurwedyjska, czy wszelkiego rodzaju inne praktyki duchowo-rozwojowe, to przecież nie tylko jest działanie od wewnątrz, ale także na zewnątrz, jako taki skutek tych naszych działań. Więc dla mnie to jest kraj możliwości, dla mnie to jest kraj inspiracji i dla mnie to jest kraj spotkania się ze sobą. To jest kraj potencjału, to jest kraj kolorów, barw, aromatów i to wszystko, co powiedziałam na wstępie i co mówiłam przez kolejne kilkanaście minut tego podcastu. Na koniec powiem Ci, co ja jeszcze chciałabym w Indiach zobaczyć i jakie są moje marzenia podróżnicze odnośnie tego kraju. Nie byłam jeszcze w Varanasi, w świętym mieście. Nie byłam jeszcze w Mumbaju, chociaż to tak bardziej z ciekawości niż z jakiejś dużej pasji do wielkich miast, bo wręcz przeciwnie. Ale niektórzy mówią, że Mumbai jest warty uwagi. I nie byłam jeszcze w Darjeeling. Darjeeling to jest miejsce wyjątkowe, zapiszcie sobie je koniecznie. To jest miejsce u podnóża Himalajów, ale po drugiej stronie zupełnie niż Rishikesh. Miejsce u podnóża Himalajów, gdzie są plantacje herbaty. I te pola herbaciane z widokiem na właśnie Himalaje to musi być obłęd. To jest takie chyba moje największe marzenie w Indiach do zrealizowania. No myślę, że nie byłam w wielu miejscach. Na pewno wróciłabym na Goa. Marzę o odbyciu panchakarmy raz jeszcze w Kerali, bo Kerala to stolica Ajurwedy. Marzę o spotkaniu się z oceanem. Marzę o spróbowaniu kuchni indyjskiej raz jeszcze na żywo. Próbowałam, tylko tak teraz jeszcze sobie myślę o tych marzeniach na tu i teraz. No najchętniej bym się, słuchajcie, dzisiaj teleportowała do tych Indii, do Kerali, bo tam teraz ciepło.
Albo na Goa. Zdecydowanie tak. O, i myślę, że mam takie marzenie, żeby zrobić kurs nauczycielski jogi w Indiach. Czy to się wydarzy? Nie wiem. Ale na dzisiaj to jest moje marzenie i jak najbardziej mam to w planach. A, wiem co jeszcze. Jeszcze mam do odwiedzenia świątynię w Indiach, w której są przedstawione pozycje z Kamasutry. No, bardzo tantryczna świątynia. Bardzo chciałabym tam pojechać. Jeszcze nie byłam, bo też nigdy po drodze mi nie było. I to jak najbardziej też mam w Indiach w planach do zobaczenia. Tak po prostu sobie pobyć, posiedzieć, podoświadczać. Myślę, że to jest też takie moje marzenie związane z Indiami. Jak najbardziej tak. Okej, to czas już zmierzać do końca. Późno już, chyba mocno po 3:00. Mam nadzieję, że mogłam Cię zainspirować, że podobało Ci się. Być może Ty też miałeś takie pytanie, dlaczego Indie? I teraz już wiesz, dlaczego warto ten kraj odwiedzić. Mam nadzieję, że wpiszesz po tym odcinku Indie na swoją podróżniczą listę marzeń. I mam nadzieję, że mogłam umilić Ci dzień, śniadanie, spacer, sprzątanie, gotowanie, czy co tam sobie jeszcze innego teraz robisz. Małe ogłoszenie jest takie, że na wiosnę można wybrać się ze mną do Indii. Jeśli masz ochotę, to koniecznie napisz do mnie i wejdź na moją stronę wyjdźdoswiata.pl. Tam znajdziesz wszystkie szczegóły. Podlinkuję je także w opisie do tego odcinka. Szykuje się wspaniała, kobieca, kameralna, bardzo moja i bardzo autorska podróż do Indii, do kolorowych Indii na wiosnę. Jeśli masz ochotę, odezwij się. A tymczasem będę się żegnać. Życzę Ci raz jeszcze wspaniałego dnia, dobrego weekendu i wszystkiego, wszystkiego dobrego. Życzę Ci uważnego grudnia, bo grudzień to taki miesiąc z jednej strony, kiedy kończymy rok i podsumowujemy pewne rzeczy, albo też chcemy podomykać pewne rzeczy. Z drugiej strony magia świąt, taki wyjątkowy czas w roku, a z trzeciej strony z tym wszystkim miesza się ogromny konsumpcjonizm, komercja i pośpiech. Życzę Ci, żebyś spędziła, spędził ten grudzień, ten koniec roku tak, jak Ty chcesz go spędzić. Całuję, ściskam, wyjdź do świata i spotkaj siebie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.